Radość i pokój. Dzisiejszy impuls w trakcie nowenny będzie z gościem specjalnym, z naszym kotkiem Barabaszem. Zapraszamy.
Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego.
Niech umacnia nas, niech prowadzi nas, niech wyzwala nas i niech strzeże nas, niech ogarnia nas Jego moc. Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Niech umacnia nas, niech prowadzi nas, niech wyzwala nas i niech strzeże nas, niech ogarnia nas Jego moc.
Kto jeszcze nie poznał tego kota, to jest to nasz kotek Barabasz, który we wielu zawsze robi furorę. Jest bardzo ładniutki, ale ma taką jedną e, cechę, że kiedy jest głodny, to staje u drzwi domu głównego i tylko czeka, aż się one lekko uchylą, żeby wejść do środka i się porządnie najeść.
Mówię o tym dlatego, że dzisiaj rozważamy czwarty rozdział Księgi Rodzaju. Moment, w którym Kain zabija Abla. I zanim to zrobi, zanim upadnie, to Bóg rozmawia z nim. Bóg mu chce coś uświadomić w dialogu. Zadaje mu pytanie, dlaczego jesteś smutny? Gdybyś był, gdybyś czynił dobrze, byłbyś radosny, mówi Bóg. A tak, skoro jesteś smutny, to grzech łasi się u wrót twojego namiotu. Można by było tak przetłumaczyć. Czyli ten grzech jak kot, taki jest obraz biblijny w tym czwartym rozdziale, ten grzech jak kot łasi się u wrót namiotu. Tak jak nasz Barabaszek, który jak jest głodny, to właśnie staje u drzwi tego naszego domu głównego i tylko wystarczy lekko uchylić i on już wejdzie. To chciał Bóg uświadomić Kainowi, że ta siła grzechu niestety jest duża. Wystarczy uchylić lekko i już ten grzech wchodzi. Tak się dzieje z osobą, która nie żyje w Duchu Świętym, która nie korzysta z łaski, którą wysłużył nam Chrystus. Taka osoba daleko od Boga, albo po prostu nie przywołująca ducha, daleka od relacji z Panem, jest narażona na ataki złego, na to, że ten grzech tak szybko wejdzie. <clears throat> No, aż Barabasz spojrzał. Natomiast my, po momencie, kiedy Jezus Chrystus zwyciężył śmierć, zwyciężył cierpienie i grzech, po prostu mamy za zadanie poddać się tej łasce, łasce Ducha, i wtedy nie jesteśmy narażeni na ataki złego, na to, że właśnie grzech będzie się do nas wdzierał jak taki kotek. W szczególny sposób dzisiaj powinno też wybrzmieć fragment z Ewangelii Jana, w którym Jezus mówi, że Duch Święty przekonuje nas o grzechu. Nie po to, żeby nas oskarżać, tylko przekonuje nas po to, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy podatni na ten grzech. Po to, żebyśmy, wiedząc o, o naszym grzechu, zwyczajnie korzystali z łaski zbawienia. Dlatego dzisiaj szczególnie zapraszam was, każdego z was, do tego, żeby przywoływać łaski Ducha Świętego w tych miejscach, gdzie ten grzech jakoś tam łatwiej się wdziera do, do naszego życia i żebyśmy ufali w łaskę naszego Pana, który zwyciężył ten grzech i w nim zawsze zwyciężamy. Dlatego już tutaj się żegnamy z Barabaszem, bo on już zasypia. On dostał jedzonko i już mu się tam oczy przymykają.
A ja zachęcam do tej modlitwy i dzisiaj do spotkania na koronce wieczorem. Widzimy się. Z Bogiem, kochani. Radość i pokój.
Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Niech umacnia nas, niech prowadzi nas, niech wyzwala nas i niech strzeże nas, niech ogarnia nas Jego moc. Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Boże Ojcze na niebie, przez Syna Twego Jezusa, poślij nam Ducha Świętego. Niech umacnia nas, niech prowadzi nas, niech wyzwala nas i niech strzeże nas, niech ogarnia nas Jego moc.